Siema. Dzisiaj całemu lobby włączyłem AIM ASSISTA, co za tym idzie, że każdy z nas grał jak totalny bambik w pierwszym sezonie. No a tak poważnie to starałem się wygrać grę bez AIM ASSISTA, ale od razu wam mówię, że w moim przypadku jest to nie do wykonania, bo po prostu jestem bambol. Nie oszukujmy się, okej? <laughs> Jeszcze zanim zaczniemy, proszę was o zostawienie łapki w górę, bo jeżeli będzie ich tutaj, myślę, trzy tysiące, to odwiedzi was wesoły Toxic i zbijecie z nim piątkę. Mówię wam. <laughs> Działa, nie kłamie. A, i suba też możecie walnąć dzwoneczkiem, bo lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subów. Tak. Dobra, jeszcze zanim zaczniemy, to chciałem wam powiedzieć, że niektórzy z was mogli zobaczyć mój ostatni post na Instagramie. Ale Toxic, o co ci chodzi? Dobra, słuchaj tego. Zaopatrzyłem się w fotel gamingowy od firmy Diablo. Wybrałem tą firmę ze względu na nieziemską jakość wykonania fotela, bo całe życie siedziałem na zwykłym krześle, więc gdy pierwszy raz usiadłem tylko na tym fotelu, poczułem, jak moje plecy odpoczywają, a ja w końcu przybrałem prawidłową i zdrową postawę podczas siedzenia. Mi osobiście do gustu przypadł fotel z serii X, a mianowicie X-Ray. Charakterystyczną cechą tego modelu jest zagłówek w uniwersalnym kształcie. Bo jak wiecie lub nie, często spędzam czas przy komputerze, nagrywając dla was odcinki, które później przez bardzo długi czas montuję, a mi bardzo zależy na wygodzie i przede wszystkim zdrowiu moich pleców. Muszę też wam wspomnieć, że Diablo to najszybciej rozwijająca się marka w swojej kategorii w całej Europie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a ja teraz zapraszam was do materiału. Dobra, to my sobie w sumie przejdziemy do ustawień i, i usuniemy no tego AIM ASSISTA, który w ogóle już i tak mi nie pomaga. Lecimy z gierką. Muszę otworzyć sobie okno i wpuścić lepszy internet. Aha, że on już tam leci? Ja pierdzielę. Okej. Okej, widzowie, my już jesteśmy w giereczce, no i standardowo tutaj leci dziesięć tysięcy osób. Oczywiście jak zabiję, ja to wiem, tylko że... Co jest? Co tu było? Nie no, tak zginąć od botów, przypał by był trochę. Dobra, pijemy potę. Powiem wam, boję się tego challenge'u, ale zobaczymy. No bo ogólnie jestem taki trochę słaby. Ja mam pomysł, zobaczymy, co szwagry robią, ale najpierw lutujemy. Ujum. Pcium, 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 pcium. Szybkie, szybkie. Och no.
Co to było? Jesteś uniu. Ej, to będzie ciężkie, naprawdę. Przecież nie da rady trafić typa nawet. Co? Dobra, widzimy się w kolejnej grze. Drodzy widzowie, w pewnym momencie waszego, wa, w pewnym momencie w waszym rozdziale w życiu, ale to powiedziałem. Nice. Mały Krystian. Nadchodzi ten moment, kiedy czujecie się tak dobrze, że lecicie na arenę. Żądam łapki. Żądam łapki! Zostaw łapkę! Doceniam. A komentarz też możesz zostawić. Ciszej z tą lotnią. Właśnie widzowie. Alpaka! Jezu, co ja, ja dzisiaj znajduję, no! Co jest? Dobra. Chłopie, masz no-scope'a. Mówiłem. Bez aim assista! YouTubera zabiłem jakiegoś. Alpakę skroili, czy nie? Ta, skroił alpakę. Stań w miejscu, please, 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 please. Ja wiem, że ty staniesz. Nie no. Proszę państwa, co tu się wyrabia? A jakby tak trafił. Kurde. Nie jest zbyt kolorowo. On wychyli. On jest głupi. Aj, jestem ja, jestem jednak głupi. Przepraszam. Nie hejtuję. Nie no, ja maców nie mam. No ale, że... Jak boty we dwóch musicie? Ja nie mam aim assista, zapomniałem. Pompa mnie strzela. Dobra. Jest! Lecimy z następną gierką. Mamy skrzynkę. W końcu normalną skrzynkę, która się otwiera normalnie. O, i famas, jednak ta skrzynka przeklęta była. Nie wiem. O, jest Sir! A nie, to jest... To nie jest Sir. O, jest Sir! Mamy to. Ej, co każdego killa tańczy Rolexa, nie? Na nadgarstku mamy złot... Na nad... Na nadgarstku mam koronę. To jest Rolex. Nie. Na nadgarstku mam koronę. Mordo, to jest Rol... Nie pamiętam tej piosenki. E, wasze zdrowie, widzowie. A my lecimy dalej. Hmm. Ja wiem, że tu chłopy były. O! No trafił! Trafił!
Jest! Ty nie, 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 nie! G G, G G, G G, boy. Ja zapomniałem, że mam tego c, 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 co nie? Tą c, z tego c, pompę c. Piątka dla was, czekajcie. Yeah, bye! Byłaś z auta. Łatwo! Rolling, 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 dobre. E. Ale porobiony. Pięknie. Jestem teraz nas dumny, widzowie. Generalnie powiem wam tak. Ja wiedziałem, że on coś głupiego odwali, ale co on tam typa widział? Czekajcie. Nie no. Łatwo z tobą. Nie wierzę, tak mnie naszło na wspomnienia. I wiecie, co wam powiem? Zawsze tu było tyle tych dziadów. Tu była skrzynka. Typy to tu są dalej, widzę. Chłopie! Rozwścieczyłeś mnie teraz. Wentem ucieka. A tu ciemno, naprawdę. Chłopie, ja bez aim assista wchodzę ci nakopać. Jest! Nice! Wow! Ej, bez aim assista. Bez aim assista. E. E. Nie wierzę w ciebie, gościu. Bez aim assista. Pozdro. Chłop to się już tak musiał wystraszyć, naprawdę. Ja też się wystraszyłem, ale nie tak jak on. Mati śpioch, Mati, Mati, Mati śpioch. Mati śpioch, Mati śpioch. Mati śpioch, Mati, Mati, Mati śpioch. Hashtag Mati, Mati śpioch. Hashtag Mati, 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 Mati śpioch.
Ty bocie najgorszy. Ej, ale powiem wam tak, miażdżę, bez tego aim assista miażdżę. Żeby nie było, a teraz wam nie pokażę w sumie. Szkoda, że on mi uciekł, on już miał trochę chyba loa. On chyba też nagrywa odcinek, bo misuje. Gdzie on jest? No ty debilu. Najgorszy moment w moim życiu. Ja wiem, że to jest bot. Tylko bez aim assista to się trochę ciężko strzela. No uwierzcie mi, że bardzo ciężko się strzela. Bez aim assista. On tam jest, dobra. Ja wiem, że to jest walka teraz dwóch botów, generalnie. Jezu. To jest, gościu też jest naprawdę niezłym wykrętem i jakimś. No kolejną potę ma. Nie wiem. <laughs> Ale ja go zabiję, obiecuję. On nie ma życia. Nie no. Odszczekuję to. Nie odszczekuję tego, jak debil, naprawdę jednak. Wywaliłem sobie pompę. Jaki debil, jestem pompę sobie wyrzucić. No nie wierzę. Naprawdę. Zrobiłbym wina. Dobra, widzowie. <laughs> Dobra widzowie, generalnie bez aim assista w tej grze nie da się grać, bynajmniej w moim przypadku, więc żeby nie było, ja to od razu włączam, bo, bo to jest dramat, co to się wyrabia, naprawdę. Nie polecam. Grajcie na aim assistie, po to macie pada, żebyście mieli wspomaganie. Ja was zapraszam do opisu, wpadnijcie do linków, które są w opisie. Dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być zawsze na bieżąco. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia i cześć!